Po tytule tego odcinka pewnie spodziewasz się, że podam Ci za chwileczkę kilka, może kilkanaście rad na nudę. Co zrobić, żeby się nie nudzić? Żeby wypełnić każdą minutę Twojego dnia, a najlepiej, żeby jeszcze coś przyswoić w trakcie snu. Najlepiej, żeby to zrobić tak, żeby z jednej strony było efektywnie, a z drugiej, żeby nie czuć znużenia ani zmęczenia. Niestety, muszę Cię rozczarować, bo w tym odcinku chciałbym podejść do nudy zupełnie z drugiej strony. Ale zanim przejdę do meritum, chciałbym Ci opowiedzieć krótką historię. Pamiętam, kiedy byłem dzieckiem, to był okres wakacji, myślę, że czas podstawówki. Siedziałem wtedy razem z bratem na podwórku przed garażem na kostce i miałem jedno przemyślenie. Ale nuda. To był czas, kiedy nie wiedziałem, co z sobą zrobić. Pamiętam, mój ojciec wtedy zamiatał podwórko i był pierwszą osobą, która może mi dać jakąś wskazówkę. Zapytałem go, tato, co mógłbym robić? Co moglibyśmy z bratem robić? Pierwsze, co usłyszałem, to wymienił kilka aktywności sportowych, typu rower, piłka nożna z kolegami, a może pójdziecie sobie pobiegać. Potem usłyszałem oczywiście weź się za lekturę szkolną, a następnie wymienił kilka obowiązków domowych, w tym pomoc w zamiataniu podwórku. No, takich rad nie oczekiwałem jako dziecko. I muszę ci powiedzieć, że to był ostatni czas, kiedy tak dobrze pamiętam, że się nudziłem. Od tamtej pory nie było na to czasu. Każdy dzień starałem się wypełnić tak, żeby nie było czasu na nudę. Żebym mógł realizować jakieś zadania, żebym robił jakieś czynności, czy to, nie wiem, gra na komputerze, spotkania z kolegami, nauka do szkoły. No i potem to postępowało. Wrzucałem sobie jakieś prywatne projekty, jakieś samorozwojowe, czytanie różnych lektur, zgłębianie wiedzy w jakimś zakresie, grafika komputerowa, taniec, bieganie, siłownia. Zawsze było coś. Dążyłem do tego, żeby wypełnić każdą godzinę z dnia efektywnie. Tak, żeby w przyszłości przyniosła mi jakieś efekty.
Wmówiłem sobie, że te wszystkie małe kroki przyniosą mi coś na końcu. Tylko muszę być wytrwały i w 100% wykorzystać cały dzień. Tak, żebym był wysoko sprawczą osobą. Ale z czasem zaczęła doskwierać taka stagnacja. Czułem, że mimo tych wszystkich zadań, mimo tego całego rozwoju, nie ma ciekawych przemyśleń. W tym wszystkim nie było żadnej świeżości, żadnych pomysłów, żadnych idei. Czasem nawet nie czułem sensu, że coś robię, że coś zaczynam, że wchodzę w jakieś tematy. Czasem nawet dochodziło do tego, że nie chciałem, żeby nuda mi zburzyła to, co sobie wymyśliłem. I w końcu przyszedł taki moment po tym wszystkim, że nie widziałem jakby tej świeżości, tej kreatywności. Przyszedł taki moment przełomowy, uderzyłem pięścią w stół i powiedziałem sobie: nie, muszę też mieć czas na przemyślenia. Muszę sobie pozwolić to wszystko w jakiś sposób poukładać. Postanowiłem się nudzić. I wiecie co? W tym czasie zacząłem czuć mocny dyskomfort, bo jakiś wewnętrzny głos mówił mi: no jak, co ty, kurde, będziesz siedział teraz w fotelu? Będziesz się zastanawiał nad swoim życiem? Przecież tu jest tyle rzeczy do zrobienia. Już nie mówię o tych, które sobie zaplanowałeś w przyszłości, ale o tych, które masz zaległe. Co ty myślisz, że jesteś teraz na urlopie i nie będziesz nic robił? Nie przeczytasz książki, nie pójdziesz pobiegać, nie pójdziesz popływać? Nie porozmawiasz? No nie. I ten konflikt często się pojawiał. Wiesz, ty to pewnie znasz. Też pewnie tak miałeś. Wyrzuty sumienia, że mogłeś tyle zrobić, a przez 2-3 godziny leżałeś na kanapie z głową w chmurach. No tak. I długo by to może tak wyglądało, ale w końcu doszedłem do wniosku, że ten czas takiego odpoczynku, takiego nudzenia się jest potrzebny. Oczywiście Raz, to było moje doświadczenie, moje spostrzeżenie, moja obserwacja, ale też potwierdziłem to sobie różnymi artykułami z internetu. Postanowiłem się koniec końców ponudzić. I wiecie co? Doszło do mnie, że to jest ten czas, kiedy wszystko zaczyna się układać. Kiedy weryfikujesz działania, które podjąłeś, wiesz, czy one mają sens, czy należy je zmodyfikować, a może porzucić. To jest ten czas, kiedy doświadczenia zaczynają się układać jak kostka Rubika. Czujesz, że pojawia się kreatywność, że klaruje się idea, że klaruje się pomysł, który chcesz realizować. A co najlepsze, zaczynasz czuć taką radość z tego, co robisz. No bo całkiem inaczej funkcjonuje się w nabitym dniu, w różne czynności, ale w pełnym chaosie, a zupełnie inaczej to wygląda, kiedy dalej jesteś osobą bardzo aktywną, zaangażowaną, ale dajesz sobie przestrzeń na to, żeby to odświeżyć, żeby to poukładać, żeby to po prostu przeformatować. I taki właśnie wniosek chciałbym zostawić Wam. Spróbujcie się ponudzić. Zróbcie sobie taki dzień, taki czas, taki poranek, że nie zaczniesz od zadań, nie zaczniesz dnia od telefonu, nie zaczniesz dnia od otwarcia laptopa, od rozmowy, od książki nawet. Pozostaw tą część dnia po prostu pustą. Zaparz sobie dobrą herbatę, zrób sobie kawę, napij się wody i po prostu posiedź. 10-15 minut. Daj sobie czas na nudę, a zobaczysz, na ile ciekawych pomysłów możesz wpaść, jak wiele przez ten czas możesz sobie poukładać. Spróbuj. To jest tylko 10-15 minut z życia nudy. Spróbuj, daj znać w komentarzu, jak to u Ciebie wyszło, jakie miałeś obserwacje i jakie doświadczenia. A na dzisiaj tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Cześć!